Cześć, ja jestem Michu i witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dziewiętnaście. W poprzednim czekaliśmy na zbiór rzepaku na naszych polach. Był on zasiany, dzisiaj już urósł, nadaje się do zbioru, także do dzieła. Odpalamy maszynę i ruszamy. Zobaczymy, jaki będzie dzisiaj zarobek, czy wyjdziemy na prostą, czy nie. Włącz pokos. Słomy tu chyba nie ma pokosu, no nie ma. No trudno. W sumie i tak na chwilę obecną nie bardzo nas stać na zakup yy, zamiatarki plus zbierarki. No to znaczy przyczepy auto zbierającej, coś takiego, samozbierającej, która by to siano zbierała i żeby było można coś z nim zrobić. Żeby było można wywieźć i sprzedać. A wynajmować, nie wiem, czy wynajmowanie jest opłacalne. Dlatego za jakiś czas kupimy, ale to, to, na to przyjdzie czas. No dobra. dziesięć procent rzepaku na takim pasku. Może uda się nam cały, cały rzepak zebrać i zapełnić jeden kombajn. Ciekawe, jak to wyjdzie w, w przyczepach. Żeby nie jeździć pięćdziesiąt pięć razy, bo to wiadomo, szkoda paliwa, szkoda czasu, a czas to pieniądz. Dobra. Tu widać, że było coś kiepsko nawożone. Ba, a nie, bo to przecież sypie tym pyłem. I dlatego tak ciemniejsze, a tu jasne, jakby nie było nawiezione. Się kurzy. Zaraz sąsiad na policję zadzwoni. Czemu się kurzy? On będzie musiał auto znowu myć. Ojej, straszne, przeprowadź się do miasta. No dobra, mamy prawie trzydzieści procent rzepaku. No, no to wychodzi dziesięć procent z jednego takiego przejazdu. Te drzewa będzie trzeba wyciąć też. Ale w sumie jak pracownikom nie przeszkadzają. O, prawie pełny, no dobra. Tu zatrudnimy. Tu odpalimy i on tam jeździ.
A jedziemy po polu, skoro, skoro i tak się nie niszczy. Że ten się nie zatrzyma jak ten od ziemniaków. No dawaj. No i gdzie jedziesz? Meh, dobra. Trzeba to zrobić inteligentniej. Stój, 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 stój. No nie będzie stał. Dobra, trzeba zrobić, jak będzie się zapełni na sto procent, to on wtedy stanie i będzie czekał, aż będzie całkowicie opróżniony. Ustaw się ponownie. Tu całe szczęście sprzedać trzeba, o, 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 tam kukurydzę, więc nie trzeba daleko jeździć. No dobra, zobaczymy, jak daleko wysypujesz. Ogólnie tak patrzę, no to jedna taka przyczepa to chyba będzie mało. Będzie trzeba kilka razy jeździć, sprzedawać. Otóż jedna komora praktycznie pełna, a pole jak nie było z... zebrane, nie było zmucone, skoszone, czy jak to się tam zowie, tak nie jest dalej. O, jedna komora sto procent pełna. Dobra. Tamten widzę ma miejsce. Wracamy do rzepaku. Działamy sami, bo widać, oczywiście pracownik zostawił. Ech, trudno pracow- dobrego pracownika w tych czasach. No, tam pięknie wyrosło, pięknie było zasiane.
No dobra, mam pięćdziesiąt sześć procent. Ciekawe ile będzie. Coś koło stu procent wybije, ale może nie będzie pełny. Zobaczymy. Właściwie w międzyczasie, kiedy tam pracownik zbiera rzepak, można by na tym pierwszym polu już coś zacząć siać. Tylko gdzie my mamy... E... Dobra, myślę, że teraz jakąś kukurydzę może. To będzie trzeba najpierw zaorać to pole, żeby tam coś nasadzić. To trochę mu to zajmie, ale no, życie. Ja się tam wezmę, wezmę zaraz za kombajnowanie dalej. Nie będziemy tworzyć nowy pól. A nie, tak. Dobra. No i sobie pracuj. Ten ma ile? trzydzieści siedem procent dopiero. Ciebie zwalniam, bo ty nie umiesz jeździć. Zwalniam cię. Wjechał w pole. Zniszczone uprawy. No, ogólnie już wiem, dlaczego taki mały zbiór, bo przecież <clears throat> zapomniałem odchwaścić. Sporo chwastów wyrosło. No ale cóż, człowiek się uczy, tak? Na własnych błędach. Bycie dzbanem zawsze było kosztowne.
No dobra. Jednak nie starczy nam ten yy, pojemności. Został tylko taki paseczek. No trudno się mówi, w każdym razie tamten sobie jeszcze to pole ora, orze. Pracuję nad nim. My przez ten czas zrzucimy nasz rzepak. Ciekawe, ile przyczep będzie potrzebne. Czy ta jedna, czy dwie. Coś tak patrzę. Nie pamiętam, jaką to ma pojemność. Ale może się w jednej nie zmieścić. No ale dobra, wiem, że na pewno będzie trzeba większy pług kupić. Jednak. A, ten ma prawie pełen zbiornik. No dobra. Czyli tu jednak ciebie zatrudnię. Ten pięk-, piękną orkę robi. Trzeba poprawić. Dobra. Wsiadamy. I zbiórka plonów. Dawaj, co tam masz, kotku. Chociaż... Nie, na razie nie. Poczekamy, aż się zapełnisz na sto procent i staniesz. Będzie wygodniej. Ogólnie ile tu jeszcze pola zostało? Wow. No, kiedyś będzie nas stać na takie pole. No, dawaj. Zapełni się. No, panie. Raz, raz. Tak, możesz rozłożyć, ale... Ech, nie zatrzyma się. Dobra, tak będzie szybciej. Nie lubię jechać obok. A, ta część jest pełna. Ogólnie tak wiem. Jest tempomat. Można ustawić tą samą prędkość, będzie jechał.
Dobra, jak dojedziemy do końca, to będzie pora sprzedać obecną zawartość. No dobra, no i elo. A, z tamtej strony pola. Dobra. To jedziemy. Opróżnimy. Ale za chwilę, jak tam ten skończył. Okej. Tamten dalej orka. Też nie wiem, czy w sumie nie lepiej. Będzie lepiej, dobra. Zostaw tą orkę. Takim małym drapakiem to będziesz dwa tygodnie jeździł. Wracamy jednak do rzepaku. Na obu polach. A, tu już coś. Słonecznik? Słonecznik. Sąsiad zasiał. A my jedziemy z rzepakiem. Będzie dużo oleju rzepakowego. Podobno zdrowy. Znaczy, na pewno zdro-, zdrowszy jest, zdro-, zdrowsza oliwa z oliwek. Ale i to tłuszcz, i to tłuszcz. Lepiej nie stosować, jak nie trzeba. No bo ten pracuje, ten pracuje osiemnaście procent. Tu mamy sprzedać. Tu już nie potrzeba nic. Okej. No właśnie, czy to tak nie będzie wymagało zaorania? Chyba nie. Dobra. Jedziemy sprzedać urobek. A w sumie po drodze można jeszcze resztę zebrać. No co on tam... Tak jedziemy w tamtą stronę i tak.
No. A tu się wolno rozpędza. Jeszcze tak patrząc, jeden. No jeszcze ze dwa razy będzie trzeba jechać, opróżnić naczepę. Oczywiście tak wiem, w realnym życiu bym zniszczył plony. Tutaj się nie niszczą. Nie niszczą się. Przynajmniej na czymś polu. Na naszym jakbyśmy tak wjechał, no to byłoby po plonach. A tutaj krzywo jeżdżę. Nic nie piłem. Dobra. Całe szczęście nie, niedaleko trzeba jechać. Można, można. Ile piętnaście procent. Aha. W ścianę wjechałem. Dobrze, że to nie nasza ciężarówka. Uff. Rozładunek tyłu. dwadzieścia siedem procent. No, jeszcze trochę jest. Utknęła. Sama wyjedzie, sama wyjedzie. O. Udało się odblokować. Super. Hiper, mega, dobra. Przegląd.
Tu stoi. To stoi, na razie nie ma co robić. Sianie. Ogólnie z nawożeniem można poczekać, bo to i tak szybciej mu zajmie niż orka. Ogólnie ja spróbuję jedną rzecz zrobić. Czy da się, czy jeżeli nawiozę przed zasianiem, czy będzie to się liczyło jako nawiezione? W sumie powinno. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie nawiezienie dwa procent, trzy procent wymaga zaorania. To wymaga zaorania pole. Ech. Ale tamta część wymaga wapna. Gdzieś było niedowapnowane. Dobra, nie ma w sumie tragedii. To myślę, że nie będziemy tego orać. Aha. Rozłóż. Zobaczymy, czy teraz zrobi to inteligentnie, czy nie do końca. Jakoś pracuje, dobra. Ten stoi, ale może tak nie na środku. Można go złożyć. O. Dobra. Sobie stój. Nie, ten oczywiście nie zrobi tego inteligentnie. Czy ja samemu? Też nie było zbyt inteligentne. O, jest. Też nie było zbyt inteligentne, ale no przynajmniej większość opryskana.
Mm, dobra. Troszkę się zmarnowało. No właśnie nie, czy tu jak nie ma w obrębie pola, to się marnuje? Nawóz? A, sprawdzimy. Ups. Ups. Nierówności. Tak, marnuje się. No ale w sumie jakieś małe ilości, także nie ma problemu. No dobra, ten sobie pracuje. Wiem, że będzie trzeba kupić na pewno jeszcze jedną maszynę do... Ten, jeszcze jeden kultywator. Nie wiem, czy ten na wąskich oponach traktor da sobie radę, ale... No bo ile taki kultywator kosztuje? Mm, czy... Dobra, a może inaczej. Zgrabiarka porządna sześćdziesiąt dwa tysiące. Czepa samozbierająca osiemdziesiąt, no to na pewno nas nie stać. Ale... Mm, zaraz, gdzie to było? Kultywatory? No ten, ten tylko przygotowuję. H D R do sieczkarni. A, siewniki. I ten kosztuje trzydzieści dwa tysiące. W sumie mamy ten trzydzieści dziewięć tysięcy. Czyli dobra, ma to sens, ma to możliwości nasze zarobkowe. Tylko trzeba się poratować. E, a może nie. Nie stać nas. Ale dobra. Zobaczymy, gdzie można opchnąć rzepak w tym momencie, które to było. To. I moment. Rzepak, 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 rzepak. To jest to.
Najdrożej w rancho. W sumie restauracja jest niedużo e, taniej. A jest dużo bliżej. Dobra, jedziemy do restauracji. Zobaczymy, ile się zarobi. Przygotujemy szybciej te dwa oba pola, będzie większy zarobek. Dobra, restauracja jest niedaleko. Szybko zleci. O, tam, aha, tam już ma pełny zbiornik. Dobra. Spoko. O, dobrze, że niedaleko stoi. W sumie jeszcze trochę. Aha, tam jeszcze takie paski zostały. Ten. O, ane. To będzie koszmar. Duże pola, no, no ale w sumie jak na takie pole puścić te dwa duże kombajny, no to by sobie fajnie pracowały. Od dwóch różnych stron i tyle. Dobra, tu się tu zrzucaj. Jedziemy sprzedać rzepak. Ciekawe, czy starczy nam wtedy na ten e, siewnik z kultywatorem, czy nie? Przecież nie, no potrzebujemy tam chyba było trzydzieści dziewięć tysięcy, czyli piętnaście tysięcy zarobić? No, myślę, że to jest realne. Jak najbardziej. My sobie przygotujemy tą tylną przyczepę.
No nie no, mamy czternaście tysięcy siedemset litrów. To tysiąc... No spokojnie. No mamy nawet czterdzieści dwa tysiące. osiemnaście tysięcy przychód ze zbiorów. Maławy. Ale nie ma co narzekać. Na jakiś czas będziemy tam jakąś kukurydzę sadzić czy coś, to będzie lepszy zarobek. A rzepak w sumie szybko rośnie w miarę, więc też nie ma się co spodziewać cudów. W każdym razie sprzedaliśmy, zarobiliśmy. Reszta w kolejnym odcinku. Na razie, cześć i czołem.